Ja jutro rozpierdolę w ogóle te miejsce tutaj, nie? Patrz, co oni odpierdalają, nie? Oni w ogóle podrzucają, kradną mi koszulki, podrzucają tu moje rzeczy, kurwa. Chcą mi przyjebać ten cały, kurwa, zakład, co ja ojebałem, nie? I potem mam na telefonie, miałem, znaczy te dowody takie, że ich nawet zapałem i jak tam oni dokradali, kurwa. To zajebali mi, kurwa, telefon. Ja mówię, policja, kurwa, policja, kurwa. Tutaj same podróby, kurwa, John Deere, kurwa. Tu same podróby te stoją, kurwa. Przyjeżdżają tutaj, nic nie robią. Mam faktur, kurwa, na pół miliarda euro, kurwa, mam. Naprawdę, nie przesadzam, kurwa. I to wszystkie lewe faktury, bo to się nic nie dzieje na tej firmie, kurwa. Ta firma nie istnieje. To jest wirtualna, kurwa, firma. Ty. No, przecież to jest PKS, kurwa, przecież to jest dziura, tu się, kurwa, rucha się w dupę, kurwa, tu się rucha w dupę i odwrotnej stronie to jest, kurwa, dziura w kutasie, kurwa, a i chuj w dupie, kurwa, to jest Mercedes, kurwa, a alles was kurwa, motorwerka, kurwa, nie? To jest nasz PKS, kurwa, a tutaj, kurwa, się ma takie skrzydła, że jak jest, kurwa, chuj duży, kurwa, i dziura duża, kurwa, żeby nie wpaść do środka, to tak się skrzydła się, kurwa, no PKS jest, znam te loga, kurwa, wszystkie na pamięć, ty. Pierdolę, nie? Wiesz, kurwa, nawet samo to, że tutaj mnie to nie interesowało, ale tutaj było, kurwa, 3000, było 3000, znaczy, kurwa, z Prima, kurwa. One były puste, kurwa. To się okazało, kurwa, że to wszystko, kurwa, na wała, kurwa, na odszkodowania, na po prostu to one przyjechały puste, kurwa. Miały być pełne, kurwa. Amazon, kurwa, jest plajta, Amazon plajta, kurwa. Amazon ma plajtę, kurwa, bo ci, kurwa, zjebie ci, kurwa. Jaką masz bez, kurwa, się to ma. Bezos, kurwa, bez sos, kurwa. Bezos, kurwa, du bist, kurwa, pleite, kurwa. Insolvenz machen bitte, kurwa. Bezos. Ja, Bezos, du bist pleite, kurwa. Du bist, kurwa, jak to się mówi? Ach. Das ist gute Maschine, ne? Ja. No tak, czekaj. A coś mi tu nie gra, kurwa. W tej maszynie, czekaj, czekaj. Coś tak by... A te trafo, kurwa? Te trafo? Jaką to ma moc w ogóle ma, kurwa, ciągłą, kurwa. Ty kawał, to, kurwa, kilka milionów, kurwa. To jest, mówię, darmowy prąd. Kurwy jebane, cwele Niemcy, kurwa, rozpierdolę wam, kurwa, znaczy ten system. Rozjebię wam ten kraj, kurwa, nie zostanie po nim, kurwa, ani, kurwa, popiół, kurwa, na kamień na kamieniu nie zostanie, kurwa. No a to są zęby, przecież to, kurwa, rośnie. To wyrasta, kurwa, z ziemi, kurwa. Może akurat nie w tym miejscu, ale, kurwa, tam tak jest, nie? To są zęby, kurwa. <laughs> Ty zobacz, czasami podnosi, ja takiej możliwe, że tak jest, ale już takich rzeczach nie chcę gadać, mam dużo takich rzeczy, kurwa, jak zęby na przykład. O tym.